What are you doing? What are you gonna do? Are you gonna vent?
Inspekcja kogutów. Proszę się nie bronić. Inspekcja kogutów. Proszę się nie bronić. Hello guys, it's your boy Kalashnikov 23 and this is Daily Dose of Communism.
To powtarzałem.
Stalin złoty człowiek.
Winie to jest stilo. Jedno takie na 1000. Ziomki mnie pytają, co tam kurwa z moją płytą, to jest Rifton. Bogaty łaku. Bujam się w busie, nie wjebanym Cadillacu, to jest wrocławski West Coast. Serce mi pierdolnie, cały czas zwiększam tempo. Ludzie robią wow, mówią, że rozpierdol. Chcesz mi dawać rady, typie weź się pierdol. Jebie się ze sceną, bo dobrze ciągnie chuja. Dostałeś padaki, czy aż tak cię buja? Typy, typy osa, koncertów psuja. Mam zajebisty węch, zawsze lecę na czuja. Teraz, teraz kurwo wiesz, kto z młodych ma pazur. Jak nie jesteś głupi, wiedziałeś od razu. Zawsze swoją trasą, pomimo zakazów. Słyszałeś te cioty, te kurwy za mną jadą, a ja jadę z nimi.
Kurwa, żaden z tych debili nic nie kmini.
Bo to słabe skurwysyny. Gadają o kasie i nie mają rozkminy. Dolewam benzyny, wrocławski West Coast. Serce mi pierdolnie, cały czas zwiększam tempo. Ludzie robią wow, mówią, że rozpierdol. Chcesz mi dawać rady, typie weź się pierdol. Wrocławski West Coast.